Dzień dobry, kochani. Przesłanie anielskie, piętnastego czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jaka cudowna karta. Twój dom jest chroniony przez anioły. Karta ta wskazuje na to, że masz pytania albo wrażliwe uczucia dotyczące domu lub życiowej sytuacji. Archanioł Michał zapewnia Cię, że jest wszystko w porządku. Anioły ochraniają Twoje obecne mieszkanie, doglądają jego bezpieczeństwa i Twoich finansów. Jeżeli planujesz przeprowadzkę, karta ta jest znakiem, że anioły są obecnie przy zmianie lokalizacji. Odpręż się i ciesz się ze swojego domu, ponieważ wszystko jest w porządku. Dzisiaj anioły sprawują opiekę nad Twoim domem, najbliższymi i posesjami, do których podróżujesz. Anioły pomagają Ci umiejscowić brakujące rzeczy. Twoje modlitwy dotyczące domu zostały wysłuchane i doczekały się odpowiedzi. Finansowy dochód pomoże Ci spłacić czynsz i hipotekę. Anioły prowadzą Cię do wspaniałych i dostępnych dzielnic. Ufaj i podążaj za ich przewodnictwem. Archaniele Michale, dziękuję, że strzeżesz mego domu i jego mieszkańców. Proszę Cię, abyś wysłał anielskich strażników do wszystkich okien i drzwi, aby strzegli ich bezpieczeństwa. Dziękuję za czuwanie nad moimi finansami. Amen. Życzę, kochani, cudownego dnia.